Onet Audio.
Ludzi na osiedlu nie poznaje się po ich twarzach, tylko po ich psach.
O mnie mówią ta od Hejki, a jestem Agata Zając.
O mnie ta odbitka, a jestem Jaśmina Marczewska.
Witamy Was serdecznie w naszym dogcaście Tu Piesek. Dzień dobry, tu Piesek.
Dzień dobry.
Zaczęłam tak bardzo pozytywnie, a z takim impetem, ale będziemy mówić po części o smutnym temacie, ale też o tym zrywie, to co w Polakach kochamy, tak, dokładnie, więc też o dobrych rzeczach.
I trochę o nadziei będziemy mówić.
A przechodząc już do konkretu, będziemy mówić o ostatniej kampanii, która wystartowała w ostatnich dniach, niedawno, niedawno, czyli Woda opadła, a psy zostały.
O czym będziemy mówić? Parę dni temu.
I to jest kampania realizowana przez firmę Saatchi & Saatchi i dokładnie pro bono, więc to bardzo cenimy i każda pomoc psiakom jest bliska również naszym sercom.
I grupę Publicis Pro Bono.
Kilka miesięcy temu żyliśmy wszyscy tematem powodzi, błyskawicznych powodzi, które pojawiły się na południowym zachodzie Polski. To było przede wszystkim województwo dolnośląskie, ale też opolskie i śląskie. I wtedy również mówiłyśmy o tym, co się dzieje z psiakami i jak trudna jest ta sytuacja zarówno schronisk czy innych fundacji, jak i po prostu zwierząt, które były zwierzętami domowymi i na przykład nie zostały w porę uwolnione z łańcuchów, bo niestety wiemy, że to się wciąż dzieje.
Ewakuowane.
Mamy nadzieję, że to się zmieni, że będzie zakaz stosowania tych łańcuchów. No ale te obrazki krążyły w sieci, ale z drugiej strony oczywiście krążyły też obrazki tego, jak ludzie są ewakuowani przez helikopter czy przez inne tam śmigłowce. Przepraszam, nie chcę tutaj nie tej nazwy <laughs> użyć, ale byli ewakuowani i kluczowe było dla nich to, żeby być ewakuowanym ze swoim pupilem czworonożnym i byli wciągani na tych linach razem ze swoimi psiakami. Więc zawsze mamy te dwie strony medalu. I tu
I była też ta fala pomocy jakby i właśnie dla schronisk, i jak chodzi o finanse, i jak chodzi o karmę, czy nawet samo to, co mówisz, ewakuację tych miejsc, które były zagrożone, no to pięknie było patrzeć na tą błyskawiczną organizację, plus nawet takie prywatne tam były, pamiętam, wpisy, że właśnie jak ktoś potrzebuje, tak, to proszę dajcie znać, nie?
oczywiście. Jadę do gdzieś tu i tu, mam, nie wiem, kenele i możemy przewieźć tyle a tyle piesków w jakieś tam schroniska.
Tak. Super to było.
Ale tak, te schroniska były bardzo mocno dotknięte w niektórych miejscowościach i właśnie ta instalacja W ramach akcji Woda opadła, psy zostały. Pojawi się w kilku miejscowościach w Polsce.
Właśnie, bo jaka instalacja, bo...
Dokładnie i to chcę teraz powiedzieć.
<laughs>
Pierwsza instalacja pojawiła się w Warszawie, na terenie Browarów Warszawskich przy ulicy Krochmalnej 61. I ta instalacja to jest właśnie mur z zalanego schroniska.
Tak, to jest też niesamowite, bo oni przenieśli w ogóle fragment zniszczonej infrastruktury, nie?
Tak, tak.
Tak.
Część osób oczywiście początkowo myślała, że to są po prostu murale, które się pojawiły właśnie będą się pojawiały, ale już gdzieś ten obrazek po prostu tego konkretnego muralu krąży.
Mhm.
A to, co nadaje tutaj jeszcze taki głębszy sens, to jest, znaczy jakiś tutaj wymiar tego i takie znaczenie, no to rzeczywiście to jest to, że to jest dokładnie ten mur przeniesiony z tamtego schroniska, zalanego wcześniej schroniska i tam mamy właśnie pokazane taka imitacja, jak wysoko sięgała woda i również są wizerunki trzech psiaków, również podopiecznych po prostu tych schronisk i tu już tak nie ma jak bardziej wprost pokazać człowiekowi, komuś, kto przechodzi obok, żeby nie zdał sobie sprawy, że też te zwierzęta nie miały w ogóle żadnych szans.
Mm. Albo tam unaocznia nawet bardziej, nie? Jak wysoko sięgała woda. Że to chodziło o ich życie, nie?
I teraz ruszyła ta kampania. Jest oczywiście zbiórka, którą możemy wesprzeć i oczywiście my wam o niej opowiemy, gdzie, w jaki sposób możemy pomóc i jak możemy pomóc.
Mhm.
Ale no te potrzeby są ogromne.
Tak, bo to pewnie, tak jak też sobie zdajecie sprawę, powódź była zaledwie w gruncie rzeczy 3 miesiące temu, więc to naprawdę nie jest dużo czasu, żeby też odbudować i odzyskać to, co zostało zniszczone.
Mhm.
I na pewno też my tutaj oczywiście rozmawiamy o psach, bo to jest podcast Tu Piesek i bardzo nas cieszy, że są też akcje, które jakby pamiętają o zwierzakach i ich potrzebach.
Mhm.
Ale pamiętajmy oczywiście też, że nawet jeżeli ten temat powodzi trochę zniknął z mediów, bo wiadomo, że są kolejne jakby gorące różne rzeczy, które się dzieją, no to mnóstwo ludzi na tamtych terenach też cały czas cierpi i też straciło cały dobytek. Nie ma jeszcze na zimę zabezpieczonych też w ogóle ani tego, gdzie pójść.
Tak właśnie, to jest w tym wszystkim takie dramatyczne, że ta zima jest tuż za rogiem, tak?
To jest straszne, nie?
Że dobrze wiemy, że to się przesunęło w czasie, to o czym rozmawialiśmy ostatnio, że raczej te zimne temperatury takie bardzo minusowe są już w styczniu, ale mamy początek grudnia, więc to...
Tak. Mhm. Tak. No ale nawet teraz. Poza tym nawet tak jak jest teraz, to nie są warunki na mieszkanie w miejscu, które nie jest wysuszone albo które nie jest ocieplone, gdzie nie ma ogrzewania, jakby to jest koszmarne.
Nie, oczywiście. Tak, ocieplone w jakiś sposób, oczywiście.
Więc zanim przejdziemy do piesków, bo już to oczywiście robimy, to w ogóle jeżeli macie możliwość wesprzeć jakoś ludzi z tych terenów popowodziowych, ludzi, zwierzęta, fundacje, to pamiętajcie proszę o nich.
Mhm.
Wiemy, że jest mnóstwo różnych zbiórek i apeli przed świętami jak zawsze, ale naprawdę oni tam mają ciężko i mnóstwo osób, zwierząt, podmiotów tam ucierpiało.
Natomiast w tej zbiórce Woda opadła, psy zostały, która też tak, no, sama nazwa nam tutaj przywołuje to, że problem nie zniknął i jakby prędko jeszcze nie zniknie. Zbieramy pieniądze, znaczy my zbieramy, możemy zbierać wspólnie wszyscy tutaj, my też zbieramy, tak, pieniądze na rzecz trzech konkretnych przytulisk, które bardzo ucierpiały w trakcie tej wrześniowej fali.
Tak, oczywiście. My zbieramy również, więc tak.
I po pierwsze, to jest schronisko w Kłodzku, schronisko Fundacji Pod Psią Gwiazdą.
Mhm.
Po drugie, jest to schronisko Azyl w Dzierżoniowie i po trzecie, schronisko dla bezdomnych zwierząt w Konradowej, czyli Nyskie schronisko.
Mhm. Tak.
I one tak naprawdę no, zostały ewakuowane w całości, więc te pieski trafiły do innych schronisk, ale wiadomo, że ci wolontariusze i tak samo tam osoby, które zarządzają tymi jednostkami, no bardzo by chciały, żeby te psy wróciły do tego swojego rodzimego schroniska, dopóki domów nie znajdą oczywiście.
Mhm. Bo po prostu to jest też potrzebne. Dobrze wiemy, jaki jest problem z bezdomnością zwierząt, a ja sobie też, dokładnie, ja sobie też wyobrażam, że ile takich zwierząt po tej powodzi zostało gdzieś właśnie znalezionych i jakby nie ma możliwości odnalezienia jego właściciela w jakikolwiek sposób, więc tych zwierząt jest jeszcze więcej.
Oczywiście. A po drugie zjawiają się kolejne. Tak. Mhm. Tak.
Rozmawiamy o tym wielokrotnie, że mam wrażenie, że tych schronisk jest za mało wręcz.
Mhm.
Więc jeśli teraz odejmiemy kolejne 3 na przykład, które miałyby nagle przestać funkcjonować, bo przecież zostały ewakuowane i zajmiemy się czym innym, to nie.
Tak, i się zmieściły gdzieś tam, nie? Mhm.
My wręcz w drugą stronę, dopóki nie poradzimy sobie z problemem bezdomności zwierząt w Polsce, no my musimy mieć miejsca, żeby te zwierzęta mogły gdzieś przebywać.
No czekać na domy po prostu.
Tak, dokładnie. W takich no, humanitarny, po prostu jakiś taki ludzki trochę, mam wrażenie, chcę tu powiedzieć, ale sposób.
Mm. Oczywiście. Tam, gdzie mają... No tak.
I żeby miały dostęp
Do weterynarza, do jedzenia.
do weterynarza, do po prostu ciepłego kąta.
Oczywiście.
A w tym momencie jeszcze na przykład takie schronisko to w Kłodzku, które tam chyba najmocniej
No one wszystkie tam dostały mocno, nie? Mm.
ucierpiało. No, tam praktycznie zbudować wszystko muszą od nowa.
Tak, no właśnie tam przedstawicielka w ogóle tej fundacji pod Psią Gwiazdą mówiła, że oni w ogóle uratowali tylko pieski, że nie udało im się zabrać niczego, więc de facto muszą odbudować od zera to schronisko.
Niemal. Mhm. Mhm.
I co gorsza, bo to jeszcze a propos tego, co mówi, że są kolejne zwierzęta, to też ta pani tam mówiła, że mają 10 psów, które są nieadopcyjne.
Tak.
I to jest też ten przypadek, że oni też muszą się gdzieś podziać.
Mhm. Tak, gdzie z nimi? Mhm.
I jakby dokładanie tego kolejnemu schronisku, które pewnie też ma po kokardę i swoich problemów i podopiecznych, no też jest wyzwaniem dla innej jednostki, więc jakby ja ich też rozumiem, że chcieliby jak najszybciej wziąć to na siebie już z powrotem i mieć to zabezpieczone.
Mhm. Swoje problemy, tak. Mhm.
Natomiast no, wybudowanie od zera takiego azylu, w którym mogą przebywać zwierzęta, no to są ogromne koszta i też ogromne przedsięwzięcie, bo to wiadomo, jest potrzebna lecznica tam jakaś, jest potrzebne jakieś pawilony, są potrzebne boksy, nawet to biuro jakieś, no to nie jest tak, to nie jest jakby, tak, to nie jest baraczek do postawienia, nie?
Tak. I też te wybiegi konkretne, tak, to znaczy takie... Mhm.
To jest duża rzecz.
Tym bardziej, no, że właśnie idzie zima i w schroniskach też im więcej jest psów, no to też tym trudniej im zapewnić te dobre warunki, więc nawet w tych schroniskach, gdzie są tymczasowo przeniesione, to dla nich też to jest trudniej przed tymi mrozami, przed tą zimą, nie? Więc nic dziwnego, że tutaj wolontariusze apelują bardzo, żeby ich wesprzeć.
Tak, no generalnie to naprawdę, żeby tutaj jakoś unaocznić i uzmysłowić, jakie to były kwoty, no bo to są kwoty rzędu tam kilku milionów złotych łącznie, jak tam zaczęłyśmy to liczyć.
Mhm. Mhm. Tak.
Częściowo już tam udało się zebrać chyba niespełna około 700 tysięcy jednemu schronisku.
Mhm. Tak, właśnie tej psiej gwieździe.
Tak, mamy też w tej chwili do tej kampanii dołączony, tam jest też QR kod i jest zbiórka na te 3 schroniska i ona jest w tej chwili ustawiona na 300 tysięcy, jeśli chodzi o cel.
Mhm.
A na ten moment, jak tutaj nagrywamy, to jest już ponad 130 tysięcy.
Udało się zebrać.
No tak czy inaczej, no daleko do celu, o tak bym powiedziała, bo to trochę można powiedzieć, że może nie ledwo, no ale jakoś tam już ponad 100 tysięcy, no ale nawet do tych 300, gdzie wiemy dobrze, że to jest taki, to nie spełnia 100% jeszcze tych potrzeb, które tam są,
Tak. Mhm.
do jakoś tam do zagospodarowania, do zaopiekowania. Więc no my tutaj bardzo, bardzo wszystkich zachęcamy, bo
Tak. Tym bardziej.
ci ludzie, którzy tam pracują, wiecie, to są osoby, które mieszkają blisko, bo to nie jest tak, że to są osoby, które mieszkały 2 godziny dalej i sobie dojeżdżały do pracy raz na miesiąc, czy tam raz na tydzień, bo sobie mogły pozwolić mieszkać 2 godziny dalej.
Mhm.
To są osoby, które mieszkały zazwyczaj również na terenach, które gdzieś tam były,
Zalewowa. Mhm.
ucierpiały przez powódź i też były gdzieś zalane, a mimo wszystko oni mieli na głowie zaopiekowanie i zabezpieczenie w jakiś tam sposób swoich domów, swoich rodzin, a jednocześnie rzucili się totalnie na pomoc tym zwierzętom.
Tak, oczywiście.
Bo wiedzieli, że dokładnie, no, spoczywa na nich życie tych różnie.
Że tylko na nich mogą liczyć, nie? Mm.
Nie chcę tutaj w tej chwili mówić, ale to było tam i 60, i 70, w zależności od miejsca psów.
Tak.
I oni musieli, ja sobie nawet nie wyobrażam, bo czasem nawet przewiezienie jednego pieska, jeszcze jak jest właśnie jakiś problemowy i tak dalej, wiecie, ta cała sytuacja, że trzeba gdzieś go zapakować, czy do tego boksu, czy do tej klatki, później przeniesienie, gdzie on widzi, że się po prostu coś dzieje, no bo wiadomo właśnie, Psy widzą, jak my się pakujemy, bo inaczej się pakujemy, bo inaczej się poruszamy po mieszkaniu.
Mhm.
A wyobraźcie sobie, że wiecie, że idzie wielka woda
I gorączkowo wszyscy pakują rzeczy.
i gorączkowo wszyscy biegają, więc te psy były na pewno zestresowane, bo one to wszystko widziały, one mimikę tych ludzi czytały i zorganizowanie tego w takim szybkim czasie, że naprawdę udało się te psy przewieźć bezpiecznie, no to my z tego miejsca możemy powiedzieć jedynie po prostu dziękujemy pięknie, bo to jest coś niebywałego, to jak te osoby są zaangażowane w pomoc i w niesienie, no to co mówiliśmy, takich ludzkich warunków życia dla tych zwierzaków i w ogóle dawanie im po prostu tej szansy.
Mhm. Tak. Nie, no oczywiście, a to wszystko jakby...
Więc teraz po prostu oni potrzebują pomocy i mam wrażenie, że po prostu jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby tę pomoc im gdzieś dostarczyć i przekazać.
Tak, a tym bardziej, że to są bardzo konkretne kwoty, bo na przykład też przedstawiciel schroniska Azyl w Dzierżoniowie, które w ogóle jest też bardzo doświadczone przez los, ponieważ od 97 roku to
Mhm. No i tak. Czyli od tej pierwszej wielkiej powodzi w Polsce.
już było jego trzecie zalanie na skutek powodzi i już dwa razy się odbudowywali, dzięki temu właśnie, że ludzie pomogli.
Mhm.
Ale no wiecie, po raz trzeci muszą to zrobić i to też nie są małe liczby, ponieważ oni w tym momencie mają pod opieką ponad 90 psów i 5 kotów i po powodzi, czyli już po czasie, kiedy przestali de facto funkcjonować na tym swoim terenie, trafiły do nich aż 23 nowe czworonogi, więc wiecie, to jeszcze podkreślamy, to nie jest tak, że przez to, że te schroniska zostały zalane, że one przestały tak całkiem przyjmować, tylko że po prostu nie mogą przyjmować do swoich obiektów, więc to jest dla nich trudna sytuacja.
Tak. Mhm. Funkcjonować. Tak.
No i zważywszy jeszcze na to, że tak jak tam właśnie mówił ten pan Jerzy Tomala ze schroniska Azyl, że w ogóle zimą trafia do nich przeważnie około 20-30 psów miesięcznie, no to i tak są spore liczby, jakby patrząc proporcjonalnie oczywiście, bo tak jak też rozmawiałyśmy tutaj przed nagraniem, jasne, że nie wiem, warszawski Paluch to są setki psów, ale to jest też większe miasto, jakby chodzi też o proporcje, co jesteśmy w stanie utrzymać.
Tak. Mhm. Tak, proporcjonalnie to jest całkiem co innego. Mhm.
No i nawet licząc, że jeżeli koszt utrzymania jednego takiego zwierzaka, oczywiście zależnie od tego, jaki on jest duży, ile je, w jakim jest stanie, czy potrzebuje lekarstw, no ale to jest mniej więcej, nie wiem, 1500 złotych miesięcznie powiedzmy, więc jeżeli sobie to pomnożymy przez tę liczbę zwierząt, no to oczywiście to są naprawdę duże pieniądze. I jak do tego dodamy jeszcze koszta odbudowy, a ja myślę, że Wszyscy, jak tutaj słuchamy Państwo, żyjemy w tym samym kraju i wiemy też, jak podskoczyły ceny materiałów budowlanych w ostatnich latach i że nie jest to też łaskawe.
Tak, to są kosmiczne pieniądze, to są takie naprawdę...
To są kosmiczne pieniądze, więc to jeszcze tutaj nie ułatwia.
Mhm.
No i oni tam szacują właśnie w Dzierżoniowie, że odbudowanie zalanych pomieszczeń w placówce będzie możliwe, jak uzbierają jeszcze 110 tysięcy złotych.
Mhm.
Więc no, ta zbiórka w tym momencie już troszkę przynajmniej im zapełnia tę dziurę, którą mają. Niemniej no, to są 3 placówki, więc to jest dopiero druga z nich, a jeszcze jest trzecia, czyli właśnie schronisko dla bezdomnych zwierząt w Konradowej.
Tak.
To nyskie schronisko, które też zostało zalane, też są zniszczone budynki, też jest potrzebne zakupienie wyposażenia w ogóle, czyli wiadomo, do boksów, jakichś bud, czy też nie wiem, nawet ociepleń.
Mhm.
No, to wszystko też, jeżeli jest zalane, jest do wyrzucenia, to są też całe lata jakby gromadzenia sprzętu i właśnie zabezpieczeń. I tam również, żeby zwierzaki były zabezpieczone i właśnie na zimę, i żeby miały po prostu wszystkie potrzebne rzeczy, też potrzeba około 100 tysięcy złotych tam podają również przedstawiciele schroniska. Więc oczywiście no, to są takie kwoty, które no, da się uzbierać w internecie. Wiemy o tym dobrze, że teraz ludzie potrafią naprawdę sypnąć, nawet jak każdy po parę złotych, to się uzbiera. Ale no, w skali, myślę, takiej pojedynczej placówki, no, nie wezmą tego znikąd, nie?
Nie, to są bardzo duże pieniądze.
To są bardzo duże pieniądze.
Tym bardziej, że oni nie mogą tego zebrać, bo też od razu sobie pewnie człowiek jeden z drugim pomyśli, że mam swoje.
Mhm.
Mam w okolicy, nie wiem, wspieram schronisko ja w Warszawie, ktoś tam, nie wiem, w Białymstoku.
Tak.
I tak, jasne, oczywiście, wspierajmy lokalnie i ja w ogóle jestem fanką wspierania lokalnie, ale w tej sytuacji to jest tak, że ludzie z Kłodzka naprawdę nie mają pieniędzy w tej chwili.
Mhm. Tak. Ja też. No.
Ludzie z Nysy tak samo zostali bardzo doświadczeni. No, to są nazwy miejscowości, które przewijały się niestety w takim bardzo smutnym kontekście w mediach przez wiele, wiele dni.
Tak. No smutnym kontekście.
I tam sytuacja była dramatyczna. Więc tam nie tylko to schronisko oberwało, tylko oberwali po prostu wszyscy mieszkańcy, więc ci mieszkańcy dokładnie jakby, więc nie ma kto w tym momencie tam działać lokalnie.
Tak. I też ci wspierający pewnie oberwali, nie?
Na pewno znajdą się osoby, żeby nie było, nie mówię o 100% osób oczywiście, na pewno znajdą się osoby, ale to jest rzeczywiście ten moment, że wtedy wkraczamy my, którzy no nie ucierpieli i każdy z nas ma bardzo dużo wydatków i to, co mówiłaś, że to jest ten okres przedświąteczny i sami gdzieś tam kupujemy prezenty i wiemy, jak to wygląda.
Jasne. Ale jest trudniej. Mm.
Przygotowania do świąt zawsze dużo kosztują. Więc wszystko to jest jasne, ale jednocześnie nie zalało nam domu i nie mamy w tym momencie takiej sytuacji, jak mają oni, a oni po prostu tej pomocy no, naprawdę od nas potrzebują, więc Dobrze, bo albo teraz tak bardzo smutno, a pomimo, że to jest smutny odcinek, smutny temat, to właśnie tak jak mówiliśmy, że my bardzo z nadzieją, bo my uważamy, że te pieniądze da się zebrać i da się je zebrać dosyć szybko, bo jeśli włączymy się wszyscy i naprawdę powpłacamy po parę złotych, dosłownie.
Mhm. Tak. Tak. Po parę złotych wystarczy. Mhm.
Tak naprawdę jakby wpłacili wszyscy Polacy, to nawet nie <laughs> trzeba byłoby po parę złotych, bo...
Parę dziesiąt groszy, nie?
Tak, dokładnie.
Mm.
Ale jak już wpłacimy nawet po te parę złotych, słuchajcie, to będą ogromne koszty, ogromne kwoty masowo wpadały na to konto. I zróbmy po prostu prezent tym zwierzakom i tym wolontariuszom i pracownikom tych placówek, no żeby mogli działać, żeby mogli nieść te nadzieje, bo oni naprawdę idą z tą nadzieją.
Tak.
Zetknęli się naprawdę ze ścianą wody, no mówiąc wprost, ale nie dali się jej. I teraz potrzebują takiej pomocnej dłoni od nas, żeby móc też wyjść na powierzchnię i powiedzieć: okej, stało się,
Tak, tak. Lecimy dalej. Poza tym oni też chyba tęsknią, myślę, za swoimi zwierzakami.
rozpoczynamy od nowa. No oczywiście.
Wiecie, no wolontariusze, którzy opiekują się zwierzętami przez całe lata i nagle ich nie mają u siebie, to jest też coś innego, kiedy oddaje się pieska do kochanego domu, a co innego, kiedy on siedzi w jakimś innym schronisku.
Mhm.
I też, co ważne, bo to też jak sobie zobaczycie Państwo, ta zbiórka jest na portalu pomagam.pl. My oczywiście wrzucimy do niej linka i jakby wszystkie informacje, jakie są potrzebne, żeby do niej dołączyć, ale tam chodzi i o odbudowę, i o działania zapobiegawcze w razie kolejnych powodzi, więc jakby gdyby ktoś miał poczucie, że aha, odbudowujemy kolejny raz, a to są tereny zalewowe, chodzi też o to, żeby po prostu zabezpieczyć też w bardziej nowoczesny sposób te miejsca przed ewentualnymi kolejnymi zagrożeniami.
Tak. Tak. Tak, i znowu później będzie zalane. Mhm. Mhm.
A to też kosztuje. Wszystkie takie innowacje i wszystkie jakieś zabezpieczenia to też nie robi się samo, więc dlatego te fundusze są bardzo potrzebne.
I co jeszcze, raz, że wpłacajcie, ale dwa, bardzo, bardzo, bardzo was namawiamy do tego, żeby udostępniać informacje o tym w każdy możliwy sposób, czy samą informację o tej akcji, chociaż zachęcam o akcji to, żeby tam tego linka do się pomaga załączać.
Mhm. O tak. Tak. Foteczkę tego muralu wrzucić, muralu niezwykłego, bo on naprawdę jest poruszający.
Tak, tak. Bo im więcej po prostu nas gdzieś to zobaczy, tym więcej osób nawet sobie pomyśli o tym, że a właśnie, jak tam, to coś tam tu wpłacę, tu wpłacę.
Parę groszy, nie?
A może po prostu komuś przyjdzie na myśl, żeby w rodzinie powiedzieć: słuchaj, w tym roku chcę <laughs> dowodówkę, że wpłaciłeś za mnie.
<laughs> Och, to by były super prezenty.
Mhm.
Swoją drogą właśnie, czemu sobie nawzajem nie fundujemy pod choinkę potwierdzenia przelewu, że wpłaciliśmy w czyimś imieniu na schronisko?
Mhm. W czyimś imieniu, tak. Jakby wiemy jakie.
To jest super. Ja bym się bardzo ucieszyła, gdyby ktoś dał mi tak.
Ja bym się bardzo ucieszyła.
I chciałam powiedzieć, że to jest mój wymarzony prezent pod choinkę, <laughs> żeby ktoś dał mi potwierdzenie przelewu na jakieś schronisko.
Tak. Ja chyba sama sobie taki właśnie po prostu prezent zrobię.
A to wiadomo. <laughs> Ja ci mogę zrobić taki prezent, słuchaj.
Dosłownie. Dobrze, ja tobie zrobię.
No i pięknie. I mamy ustalone i Secret Santa nie jest secret, <laughs> ale jest załatwiony.
<laughs> Ale jest bardzo Santa Santa.
Ale jest bardzo Santa.
Saint Santa, przepraszam.
Więc generalnie bardzo, bardzo się cieszymy, że taka akcja jest. Woda opadła, psy zostały. Mamy nadzieję, że zostały też w naszej pamięci.
Oczywiście te pyszczki, chciałam wam tylko powiedzieć, bo już to oczywiście przygotowując się do podcastu też zaczęłyśmy sobie przeglądać podopiecznych tych trzech miejsc, czy na Facebooku, na social mediach tych przytulisk.
Tak.
Więc no, są to jak każdy piesio, ale tu jeszcze tak chcę podbudować, że warto, warto, warto.
Tak.
No przecudowne są to pieski, są tak przesłodkie, są i takie, które widać w oczkach, że to takie wycofanie, może gdzieś jeszcze przestraszenie, trochę ten taki brak zaufania, ale właśnie od tego jesteśmy my, żeby teraz wkroczyć i powiedzieć, słuchaj, kochanie, możesz zakochać, zaufać ponownie ludziom, bo my chcemy, żebyś ty była na tym świecie i znajdziemy ci domek.
Tak. I była bezpieczna. No właśnie, a poza wszystkim to oczywiście odbudowywanie schronisk jest ważne, bo nie oszukujmy się, problem bezdomności jest bardzo duży.
Bo wiemy, do czego to też prowadzi później, jakby do czego chcemy, żeby prowadziło.
Oczywiście. Ale nie ukrywajmy, że najfajniej to by było, gdyby te psy nie musiały wracać do schroniska, bo wszyscy by je wzięli do domów i jakby za to trzymamy najmocniej kciuki oczywiście. I jeżeli na przykład chcecie jakieś dobre postanowienie noworoczne, to naszym zdaniem najlepsze jest takie, żeby adoptować pieska w nowym roku. <laughs> Najlepsze, najlepiej zmienia świat i życie.
Bardzo, bardzo. My wspieramy wielokrotnie, powtarzamy non-stop i całym sercem jesteśmy za tym. Więc pamiętajmy, 3 schroniska, które najbardziej ucierpiały, czyli ta Nyskie, Kłodzkie i w
Tak. Kłodzkie. Dzierżoniowie. Dobrze, dobrze, Dzierżoniów, tak.
Dzierżoniowie, dobrze powiedziałam.
<laughs>
Muralu, bardziej instalacji, ale z wymalowanym na tym muralu. Możemy, no będziemy tak naprawdę obserwować, gdzie kolejny się pojawi, bo tak jak mówiłyśmy, na razie jest w Warszawie.
Mhm. Chyba się przejedziemy, co?
Przejedziemy się oczywiście i pokażemy wam też jeszcze raz, jak wygląda tak z naszej perspektywy.
No.
Może złapiemy kogoś, może też kogoś namówimy przy okazji, że hej, może się zatrzymasz i spojrzysz na to, co tu jest pokazane.
Mhm. <laughs>
Ja troszeczkę przekłamałam i oczywiście jeśli odwzorowanie tego największego pieska, no to tam nie zakrywa go dwukrotnie, ale mimo wszystko każdy z tych piesków, nawet najwyższy piesek, miałby problem, jest zakryty i miałby problem z przeżyciem, gdyby nie został uwolniony i nie został ewakuowany.
Jest zakryty tą wodą.
Więc dobrze, to mamy zbiórkę, wpłacamy na zbiórkę.
Tak jest.
My w linku, w naszym artykule oczywiście podamy, ale też nie jest naprawdę trudno sobie wyszukać, bo też mówię, jak ktoś na przykład gdzieś biegnie i nie wiem, słucha nas na czy Apple Podcast, czy na Spotify'u, a nie z artykułu, no to żeby sobie mógł szybko wygooglować nazwę akcji, woda opadła, psy zostały.
Do podcastu damy, w Instagramie podamy. Mhm.
Od razu wyświetla się link do zbiórki. Wpłacajcie nawet nieduże kwoty. Jeśli macie jakiegoś psiarza, no to na naszym przykładzie naprawdę, jeśli zrobicie mu taki prezent i podeślecie może w twoim imieniu, tam nie wiem, zostało mi jeszcze kilka złotych na twój prezent, bo miał być za tyle, a tyle, a jeszcze kilka złotych zostało, to przelałem tutaj.
Tak jest. Mhm.
Naprawdę nikt się nie obrazi. Wręcz uwierzcie, że ja już się wzruszam sobie, myślę, że ktoś by mi tak zrobił. Naprawdę bym się serdecznie ucieszyła, że ktoś by pomyślał tak ciepło o mnie, bo to by znaczyło, że bardzo dobrze mnie zna.
O, pewnie. Aha.
Więc jeżeli macie takiego psiarza, no to jak najbardziej myślę, że taki prezent też by był okej.
Mhm.
I udostępniajcie. To naprawdę wieść musi się nieść.
Tak.
Jeśli wieść nie będzie się niosła, <laughs> tak, niezamierzone, ale tak.
Przepiękny rym. Z misją.
Jeśli wieść się będzie niosła, to więcej osób to zobaczy i więcej osób wpłaci. I dlatego wiemy, że może gdzieś już ktoś już z was widział o tej akcji, słyszał o tej akcji, ktoś mu mówił, a my po raz kolejny gdzieś tu do was się dobijamy. Drzwiami już ktoś do was dotarł, a my jeszcze oknem albo tam w drugą stronę, nie wiem, kominem, nie mam pojęcia, jak jeszcze można wejść do czyjegoś domu, bo raczej wchodzę po prostu drzwiami. Ale tak, no przychodzimy do was, żeby jeszcze raz podbić a może widzieliście i sobie pomyśleliście, a wpłacę tam za później i zapomnieliście, to my teraz mówimy wpłacajcie, udostępniajcie i słuchajcie, to jest to, że oni też, jeśli ktoś tam ma możliwość, bo to wiadomo, że to już pewnie nie każdy będzie miał, ale oni jak najbardziej też poszukują wolontariuszy, tworzą taką społeczność ludzi, którzy po prostu pomogą w odbudowie tych zniszczonych schronisk, więc jeśli tylko macie taką możliwość, bo wiemy, że tacy ludzie po prostu są też i oni wcale nie są blisko tych terenów, bo to często po prostu ktoś z drugiego dosłownie końca z tych Suwałk będzie jechał, czy z tego Białegostoku stwierdzi, że a w sumie wezmę 3 dni wolnego i jadę, bo chcę pomóc, bo chcę poczuć to i rzeczywiście coś realnie zrobić tak tu i teraz, nie tylko internetowo, to jak najbardziej też do tego zachęcamy, działajcie i trzymamy za was bardzo kciuki i trzymamy kciuki bardzo za tych wolontariuszy i no i mówimy wprost tutaj jeszcze raz za całą akcję dla Saatchi and Saatchi i dla...
Mhm. Na miejscu, fizycznie. Mhm. Tak, tak. Mhm. Chcę pomóc. Trzymamy kciuki. I grupy Publicis. <laughs> Ja jestem tutaj od tego.
Dziękuję pięknie.
<laughs>
My tu się pięknie uzupełniamy w nazwach.
Tak.
Za akcję pro bono. Wspaniała kampania.
Tak. Już wszystko, wszystko, wszystko też powiedziałaś.
Wszystko powiedziałyśmy.
Tak więc słuchajcie, spotykamy się następny raz, jak już będzie uzbierane, mam nadzieję.
I będziemy świętować.
<laughs> I będziemy świętować i wtedy będziemy mogły pokazać wam zdjęcia, jak te schroniska się odbudowują i jak wyglądają właśnie nowe i znowu i gotowe na przyjęcie zwierzaków.
I że to... A jeśli wpłaciliście tam pieniążki, to będzie, że to też dzięki wam. To też dzięki wam.
Tak.
Tak wiecie, później jest
Tak. Taka wasza cegiełka.
film i lecą napisy końcowe i podziękowania dla, to też jesteście w tych napisach.
To też jesteście w tych napisach, tak. Tak, absolutnie.
Więc zachęcamy.
Bardzo zachęcamy.
Dobrze.
<laughs> I do usłyszenia.
Do usłyszenia. Łapa.
Łapa.